W minioną sobotę w Galerii Świdnickiej czekali na Państwa specjaliści, którzy zaproponowali sprawdzenie stanu swojego zdrowia. Powiat Świdnicki i Galeria Świdnicka zachęcili wszystkich mieszkańców powiatu świdnickiego do kreatywnego dbania o własne zdrowie. Odbyła się tu kolejna edycja akcji Nasze Zdrowie.
Akcja Nasze Zdrowie polega na badaniach profilaktycznych i na uświadomieniu ludziom, że tak naprawdę w gonitwie, w tej codziennej gonitwie trzeba jednak zwrócić uwagę na samego siebie, na nasze zdrowie, które jest najważniejsze, bo nic tak nie jest właśnie, szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jak cię nie stracił, prawda? Kochanowski już mówił to wiele lat temu. W związku z tym Wydział Zdrowia, co praktycznie to jest już kilkuletnie te akcje i Wydział Zdrowia organizuje coś takiego ze względu na to, żeby ludziom uświadomić, że najważniejsze jest zdrowie. Te badania są bezpłatne i to jest przede wszystkim to, co ściąga tych ludzi, bo ludzie się w tej gonitwie, ludzie myślą, że gdy pójdą na badania, no to oczywiście muszą zapłacić sporo pieniędzy. Owszem, są badania, za które trzeba płacić, natomiast tutaj promujemy te badania, które u nas są bezpłatne, dzięki czemu to są badania te wstępne, które wykażą, że coś się dzieje w organizmie i dadzą sygnał, że musimy iść dalej do lekarza, już do lekarza nie pierwszego kontaktu, tylko już niestety do specjalisty. Niemniej jednak no, jest to potrzebne, bo nie wszyscy mają świadomość, że no, coś się dzieje w naszym organizmie, bo organizm daje już za późno znać, jeżeli coś już jest, no to już wtedy jest za późno. Badania poziomu cukru we krwi, badania poziomu cholesterolu we krwi, badania wzroku, badania słuchu, samokontrola piersi. Drogie panie, dla was coś bardzo istotnego. Cały czas narzekamy, że za dużo ważymy, a tutaj jest bezpłatna konsultacja z dietetyczką, która za pomocą nowoczesnych urządzeń może powiedzieć, co tak naprawdę w naszym organizmie nie gra, bo nie zawsze jest to waga, a na przykład może nasz organizm zatrzymywać wodę. Mamy tutaj coś takiego, powiem tak, coś nowatorskiego. Jest to floating. To jest taka jakby kapsuła wolnego czasu dla ludzi, którzy biegną szybko, nie mają czasu na wyspanie. Wchodzimy do takiej kapsuły, która jest wypełniona wodą i daje nam to totalny odlot. <laughs> Godzina w tej kapsule równowarta jest kilku godzinom snu, takiego spokojnego, niezanieczyszczonego różnymi głupotami, które przez cały dzień w naszym mózgu się mieszczą i niestety później nie możemy spać i jesteśmy zmęczeni, zdenerwowani.
Bezpłatne badania profilaktyczne jak zwykle przyciągnęły tłumy chętnych, co cieszy organizatorów. Zapewniają oni, że z pewnością odbędą się kolejne edycje akcji Nasze Zdrowie, na które już teraz serdecznie zapraszamy.